Witajcie, moi drodzy obserwatorzy. Powracamy do naszej serii Polska od oceanu do oceanu i tytuł takowej serii znów zaczyna udawać, że może w istocie rzeczy mieć miejsce. Albowiem udało nam się wreszcie rozpocząć realną ofensywę w głąb ZSRR i nie wygląda na to, aby Stalin był w stanie tutaj nam w przeprowadzeniu tejże ofensywy realnie przeszkodzić. A więc atakujemy wzdłuż z linią całego frontu, nie dajemy przeciwnikowi nawet chwili na odpoczynek. Do przodu, do przodu, cały czas przed siebie. Szczególnie gdy przeciwnik nie ma żadnych dywizji na granicy. To jest idealny moment, aby nakazać dywizjom atakować bez względu na wszystko, ponieważ my, moi drodzy, wyrównaliśmy już nasze straty w ekwipunku niemalże zupełnie. Jedynym problemem są pojazdy samochodowe. I tym samym możemy sobie pozwolić na ciągłe walki. A jak widać tutaj po jednostkach, dywizjach sowieckich, oni nie posiadają zbyt dużo ekwipunku. A więc powinniśmy mieć przewagę, jeżeli będziemy kontynuować tą walkę w tenże sposób. Będziemy wyniszczać przeciwnika, gdzie on znajduje się w dużo gorszej sytuacji, jeżeli będziemy kontynuować taką taktykę. A więc zastanówmy się chwilę, czy będziemy chcieli wyruszyć po Moskwę. Szczerze mówiąc, chciałbym najpierw spróbować uratować Iran, więc na razie zostawmy ofensywę taką, jaką jest. I opracujmy sobie przy okazji lepszą artylerię już niebawem. Atakować. Atakujemy.
Też do przodu, też do przodu. Atakować. Atakować, atakować. Atakować, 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 atakować. Cały front powinien teraz zamiast biegać w kółko. Widzicie, ile dywizji tutaj biega sobie w kółko zamiast atakować? A mają to robić agresywnie. No cóż. Ci też biegają sobie, przebiegają obok bitwy, którą przegrywamy. Tylko dlatego, że niestety tutaj AI nie próbuje nawet udawać, że rozważa jakiekolwiek czynniki. Atakować, atakować, atakować. Być może należałoby tutaj przerysować linię ofensywy i spróbować zająć tutaj Leningrad. Nie o to mi chodziło, kiedy rysowałem tą linię. Czyli muszę ją rozrysować w ten sposób, żeby zaatakowali choć odrobinkę tak, jak mam nadzieję. Momencik. Właśnie. Atakujcie od lewej. Chcemy mieć zabezpieczoną lewą flankę. Możecie przestać marnować siły na... No tak, nasi ochotnicy z różnych krajów niestety. Niestety tutaj generują dość problematyczne zachowania, że tak to ujmę. Marnują swoje siły na bardzo nieprzemyślane tutaj ofensywy. Nie przez rzekę, jeżeli mogę was prosić. Ok, następny poziom budownictwa. Na razie przemysł mamy domknięty, niczego tutaj w przemyśle nie potrzebujemy.
Doktryny oczywiście się badają. Myślę, że powinniśmy spróbować tutaj holowaną artylerię rakietową wypracować. Jeszcze rzucę okiem, czy na pewno jest to najbardziej kluczowe tutaj dla nas. Zmotoryzowana artyleria też byłaby dobrym pomysłem, ale ulepszone wyposażenie piechoty byłoby pomysłem najlepszym. Jak widzimy tutaj Iran przebija się do nas, ale zostawił swoją stolicę bez ochrony. A więc w momencie, w którym te wojska niczym nie powstrzymywane wkroczą do stolicy, Iran na 98% skapituluje. Tak, skapituluje. Niestety, niestety. A i naprawdę nie próbuję udawać, że grzeszę inteligencją. Atakować. Mamy wystarczającą przewagę w wyposażeniu, w jakości naszych dywizji, w zdolnościach dowódczych naszych generałów, że ta ofensywa powinna być już tylko kwestią czasu, czy zwyciężenie tejże ofensywy. I teraz musimy spróbować przejąć ten port. Jeżeli nam się to uda i skończymy tutaj manewr oskrzydlający, to przeciwnik walczący na granicy z Iranem nie będzie miał już żadnej możliwości uzupełnienia zaopatrzenia, przez co domkniemy go i unicestwimy tak samo jak wcześniej w trakcie tutaj operacji sprzątania Rumunii i byłej Bułgarii. Domknęliśmy złapanych przeciwników.
I tym samym ofensywa na północ powinna na dobrą sprawę rozpocząć się dopiero, gdy zejdzie śnieg i lód. Miejmy nadzieję również po tym, jak skończą się problemy z błotem. Więc będziemy mieli mniejsze straty, jeżeli chodzi o ekwipunek. Okej, a więc rozpoczynamy tutaj proces zamykania tych wszystkich wrogich nam dywizji. Im więcej ich zamkniemy, tym szybciej później pójdzie nam domknięcie tego całego procesu. Jak widzicie, nie natrafiamy już na żaden naprawdę zorganizowany opór. Zwyczajnie pchamy tą linię frontu przed siebie. Pozwalam sobie używać do tejże ofensywy zmęczonych, zdezorganizowanych jednostek, ponieważ utrzymanie impetu natarcia jest istotniejsze tutaj od utrzymania, od zapewnienia naszym jednostkom optymalnych warunków do walki, że tak to. Węgry dołączają do osi, Hitler wycofuje swoje jednostki ochotnicze, czyli najprawdopodobniej zaraz Japonia wypowie wojnę Holandii. I rozpocznie się właściwa druga wojna światowa w momencie, w którym Włochy skapitulują. Ciekawe, ciekawe.
Naprawdę bardzo mi się nie podoba fakt, że cała nasza tutaj gra zmieniła zupełnie swój wydźwięk przez ten niefortunny błąd, gdzie Hitler X przestał odpowiadać, proces się zawiesił i nie może po prostu przejść nad tym, że mu zabraliśmy Czechosłowację sprzed nosa. Otrząśnij się. Masz cały świat do podbicia. Nie do końca, ale fajnie jakby się odrobinkę wykrwawił przed naszą tutaj wspólną walką. Nie marnujcie sił. Jak tam nasza ofensywa? Atakować! Atakować! Jeżeli mamy tylko jedną jednostkę na naszym froncie, to one nie lubią ruszać do ataku, no bo oczywiście potrzebujemy jakiejś obrony. I to zazwyczaj jest akurat dobry aspekt zachowania sztucznej inteligencji. Nie, ty potrzebujesz tych jednostek. Broń swojej stolicy. I on chciał mi wysłać wsparcie. Ale on znajduje się na razie w gorszej sytuacji. Jak widzicie, znaczna część jego terytorium jest pod okupacją, więc lepiej, żeby zatrzymał sobie swoje siły. Komputer bardzo często będzie nam proponował wysłanie swoich jednostek, bo twórcy wyszli z dość słusznego założenia, iż AI zawsze będzie używało swoich jednostek mniej skutecznie aniżeli ludzie. Więc zawsze, gdy AI znajduje się w sojuszu wojskowym z człowiekiem, będzie mu wysyłało korpus ekspedycyjny, aby ten mógł skuteczniej zarządzać tymi siłami. Jak widzicie, rzucam tutaj do bezpośredniego ataku kolejne nieprzygotowane dywizje i udało nam się odciąć w głównej mierze tutaj możliwość wysyłania zaopatrzenia przez wysyłania zaopatrzenia do tych dywizji tutaj uwięzionych pomiędzy młotem Polski a kowadłem Iranu. Estonia chce wysłać ekspedycyjne, znaczy Łotwa, przepraszam. Mogą wysyłać. Mogą wysyłać. Zobaczmy w takim wypadku w ogóle zielone bez żadnej namiastki doświadczenia, dywizje. No cóż, niech się dołączą do naszego głównego planu natarcia na Leningrad. A więc zaraz powinno nam się udać tutaj zacząć eliminować te wszystkie oddziały, które zostały uwięzione między nami a Iranem. Iran zaczął bronić swojej stolicy, nie wierzę. Ogółem przez dobre kilka miesięcy ruskie mieli możliwość zakończenia tej wojny jednym, w cudzysłowie, kliknięciem. To AI nie klika, AI wykonuje te czynności. Gdyby poruszyli swoją dywizję na puste pole stolicy, gdzie nie było żadnych jednostek, które by tą stolicę broniły, AI wygrałaby zwyczajnie wojnę. No a niestety, stety, w tym przypadku stety, ale ogółem to niestety AI jest zbyt tępa, żeby zrobić cokolwiek, co poprawiłoby jej sytuację. O, przeciwnik będzie próbował się przebić. No. Teraz może dajcie spokój. Nie musicie. Usuńmy tutaj plan ofensywy i rozrysujmy nowy plan ofensywy zakładający, powiedzmy, dotarcie tutaj do tej rzeki. Skróćmy również linię frontu i spróbujmy jak najrozsądniej tutaj gospodarować naszymi zasobami. Jak widzicie, stop. Nie pozwalam wam zatrzymać to natarcie. Stop. Jak widzicie, przeciwnik nie ma wyposażenia, nie ma możliwości uzupełnienia wyposażenia, a więc z dnia na dzień jego siły będą coraz słabsze i coraz mniejszych strat będzie wymagało od nas uprzątnięcie tych otoczonych tutaj sił. Na jakim procencie kapitulacji są nasi oponenci? Ledwie na 35%. No cóż, Moskwa jeszcze nie upadła, nie upadł Stalingrad, Leningrad upadł. Nie, jeszcze nie. Upada Stalingrad, przepraszam. Powinien upaść niebawem właśnie. Znów brakuje nam zasobów, chromu, ponieważ staramy się cały czas budować coraz to większą ilość czołgów. Wydaje mi się, że możemy jeszcze bardziej ulepszyć tenże pojazd, bo i tak nie mamy nic lepszego do roboty z tym doświadczeniem, które cały czas otrzymujemy, a nie otrzymamy więcej doświadczenia, jeżeli mamy go 500. Więc lepiej je wówczas zużyć, niż aby się marnowało. Mam takie bardzo filozoficzne właściwie powiedziałbym pytanie. Jakim cudem moje jednostki ustawione bez planu ofensywnego cały czas atakują? Ja rozumiem, że mam je na ofensywie, ale nie wydałem im rozkazu ataku. Znaczy specyficznego rozkazu ataku. Ogółem, jeżeli jednostki są okrążone i nie mają możliwości zdobycia znikąd zasobów, jeżeli zdezorganizujemy je, to one już nie będą odzyskiwały organizacji. Przynajmniej wydawało mi się, że tak to powinno działać. No ale najwyraźniej nie, bo widziałem tutaj, nie odzyskają więcej organizacji niż wynosi ich pasek zaopatrzenia. O, w ten sposób. A więc niszcząc ich zaopatrzenie, którego nie są w stanie odzyskać, zmniejszamy ich maksymalny stan zorganizowania.
No i teraz te okrążone siły przeciwnika zostaną unicestwione, a my zaraz możemy zacząć myśleć o przejęciu Moskwy. A więc tym akcentem skończymy ten odcinek. Nasze doktryny wojenne, doktryna przewagi ogniowej nabiera rumieńców. Powoli kończymy tutaj opracowywać wszystkie teoretyczne aspekty tego, w jaki sposób walczyć, aby stracić jak najmniej żołnierzy i jak najskuteczniej zmiażdżyć tutaj naszych oponentów. Hitler, koniec końców, dziwna rzecz, dołączył do wojny, kiedy Włochy już praktycznie skapitulowały. A więc walczy teraz z całą potęgą aliantów samotnie. No, przepraszam, Węgry mu pomagają. Dobra, dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.